Cześć, tu Rafał z kanału Stowarzyszenie Cichych Wojowników. Oto pięć brutalnych, życiowych mitów, o których ludzie nie za bardzo lubią rozmawiać czy też słyszeć. Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Zaczynamy. Mitem pierwszym jest to, że wygląd nie ma znaczenia. Może Ci się to nie spodoba, ale jest to jeden z brutalnych mitów. To, że ocena ludzi tylko na podstawie wyglądu jest nieuczciwa i nieetyczna, a znaczenie ma tylko piękno wewnętrzne, rzadko idzie w parze z rzeczywistością. Wygląd się liczy i to bardzo. Ludzie są wzrokowcami i często z automatu oceniają książkę po okładce. Ponadprzeciętna atrakcyjność ma wpływ na samoocenę, relacje społeczne, zdrowie psychiczne, życie zawodowe i ogólną satysfakcję z życia. Domyślam się, że niektóre osoby czują, że świat jest niesprawiedliwy i egoistyczny w tej właśnie kwestii. Na szczęście możemy obrócić grę na swoją stronę i zacząć po prostu inwestować w swój wygląd. Ogranicz używki, cukier, zadbaj o sen, zainteresuj się zdrowym odżywianiem i zacznij uprawiać jakiś sport. Nic nie poprawia wyglądu bardziej niż regularne uprawianie sportu. To nie jest fizyka kwantowa i każdy może to robić. Wygląd ma znaczenie i nie zmieni się to nigdy, a twoim zadaniem jest sprawić, by był on jednym z twoich atutów. Kolejnym z brutalnych życiowych mitów jest to, że ludzie nie oceniają innych po pieniądzach. Naturalnie wiele osób ceni sobie takie cechy jak empatia, życzliwość czy osiągnięcia w dziedzinach innych niż materialne. I niekoniecznie osoby zamożne robią na nich wrażenie. Natomiast nie dzieje się tak w większości przypadków. Pomimo że na świecie żyje wielu nieszczęśliwych milionerów, którzy potrafią być dosłownie dupkami, osoby z wyższym statusem społecznym i większymi wartościami materialnymi są postrzegani z większym szacunkiem i podziwem. Osoby bogate są kojarzone z sukcesem i przypisuje im się zdolności zarządzania, przedsiębiorczości i inteligencji, które przyczyniły się do ich bogactwa. Dlatego mogą być podziwiane i traktowane bardziej pozytywnie. Wyobrażenie o ludziach majętnych jest wręcz podkolorowane w oczach niższej klasy społecznej, która dosłownie myśli, że pieniądze dają szczęście. Mit pod numerem trzecim. Ciężka praca to klucz do sukcesu. Jednym z powszechnie przyjętych przekonań jest to, że ciężka praca jest kluczem do osiągnięcia sukcesu i poprawy sytuacji życiowej. Jest to idea, która wydaje się intuicyjna i logiczna. Jednak w rzeczywistości jest znacznie bardziej złożona.
Wielu ludzi zmagających się z trudnościami życiowymi, brakiem fachu czy ogólnie mówiąc brakiem świadomości rozwoju może pracować ciężko, ale nie będzie w stanie wyjść z trudnej sytuacji finansowej. To, że ciężko pracujesz, nie oznacza, że wnosisz do swojego życia wartość dodatnią. Także powiedzenie, że ktoś ciężko pracuje, a mimo to ledwo wiąże koniec z końcem, jest przykre, ale prawda jest taka, że jedno z drugim mało ma ze sobą wspólnego. Ciężka praca popłaca i jest kluczem w osiąganiu wielkich rzeczy, ale tylko pod warunkiem, że żagiel łodzi, którą płyniemy, jest ustawiony w dobrym kierunku. Kolejnym brutalnym życiowym mitem jest to, że wszyscy rodzą się równi. Filozoficznie i etycznie można powiedzieć, że każdy człowiek rodzi się z równą wartością moralną i godnością, że każdy człowiek ma równe prawo do życia, wolności i posiadania własności. Jednakże, jeśli chodzi o kwestie biologiczne, społeczne i ekonomiczne, to nie każdy rodzi się w równych warunkach i z równymi szansami. Wpływają na to takie czynniki jak miejsce urodzenia, pochodzenie społeczne, zdrowie, dostępność do edukacji, sytuacja ekonomiczna rodziny i wiele innych. Gdybyśmy żyli w perfekcyjnym świecie, nie miałoby znaczenia, gdzie się rodzimy, ale prawda o świecie jest inna. Ludzie urodzeni w krajach takich jak Szwajcaria, Monako czy Norwegia od pierwszych lat mogą cieszyć się możliwościami, jakie te kraje gwarantują. Służba zdrowia, edukacja, zarobki, jak i wysoka świadomość ludzi będzie miała zdecydowany wpływ na rozwój osobisty, a docelowo jakość życia. Sytuacja zmienia się diametralnie dla osób urodzonych na przykład w którymś z krajów Afryki, gdzie bezustannie mają miejsce konflikty zbrojne, a od małego wpajane są wartości, które mają za zadanie dosłownie ogłupić społeczeństwo w celu podporządkowania ich systemom rządzącym. Tak dla przykładu w Afganistanie tylko około dziewiętnaście procent kobiet powyżej piętnastego roku życia potrafi czytać i pisać. Myślę, że można byłoby wymieniać jeszcze mnóstwo przerażających prawd na temat krajów, gdzie handel ludźmi jest na porządku dziennym, homoseksualizm karany jest śmiercią, a brak służby zdrowia dla kobiet nikogo nie dziwi. Dlatego choć każdy człowiek z natury jest równy i zasługuje na szacunek, to warunki, w których rodzi się i wychowuje, mogą powodować, że niektórzy ludzie zaczynają życie z mniejszymi szansami niż inni. Piątym brutalnym życiowym mitem jest to, że cokolwiek ci się należy. Prawda jest taka, że nic nikomu nie należy się za darmo. W dzisiejszych czasach coraz częściej słyszymy o ludziach, którzy uważają, że cokolwiek się dzieje, to im się należy.
W dużym więc uproszczeniu, człowiek roszczeniowy uważa, że mu się należy, ale zapytany z jakiego tytułu nie jest w stanie udzielić obiektywnego wyjaśnienia. Najczęściej natomiast usłyszymy odpowiedź bo tak lub obarczanie swoją niekorzystną sytuacją innych. Na przykład szefa, który nie chce dać podwyżki, lub też partii rządzącej, która nie chce rozdawać darmowych pieniędzy. Powodami takiego podejścia może być kwestia braku odpowiedzialności, wygody, egoizmu, lenistwa lub po prostu braku wiedzy. Przełamanie zależności od innych osób lub okoliczności, jak i radzenie sobie w trudnych sytuacjach samodzielnie wymaga pracy i zaangażowania. Poleganie na samym sobie oznacza, że masz większą kontrolę nad swoim życiem i możesz podejmować decyzje zgodnie z własnymi celami, niezależnie od opinii czy ograniczeń innych ludzi. Natomiast zrozumienie, że nic nikomu nie należy się za darmo, jest tu kluczowe, by zacząć jakąkolwiek przemianę. Widzę, że materiał był interesujący, skoro obejrzałeś go do końca. Łapka w górę będzie świetnym prezentem za moją pracę. Z góry dzięki i do następnego.